Hej, witajcie kochani w czwartym dniu Vlogmas. Tutaj Polska gra z Francją, a ja zabieram się za nagrywanie vloga. Muszę tam z szafy ściągnąć kalendarze adwentowe, które są tam schowane przed kotami. <coughs> Żeby się tam nie dobrały, bo wiecie, Daisy to lubi drapać pazurkami kartony. Tak jak o tutaj jest podrapany. Właśnie muszę otworzyć najpierw ten karton, bo tam jest jeszcze jeden kalendarz adwentowy i muszę właśnie je tam w pokoju ustawić wszystkie sobie. Będziemy razem otwierać, więc mam tak, dwa dla siebie. Nie, trzy dla siebie, dwa dla kota chyba. Raz, dwa, trzy. I tam chyba są dwa kocie, z tego co mi się wydaje. Więc e, tak, tutaj też u góry śpi Szikszunia. Nie, nie śpi, myje się. No cześć. Jaki gol? Nie ma gola, co wy? Nie ma gola. E, tutaj są przyniesione rzeczy z piwnicy, a tutaj stoi choinka, którą wczoraj kupiłam żywą w tym roku znowu. pięćdziesiąt euro. Taki krzaczor. O, i bateria mi miga. Więc tak, trzeba ją wsadzić tutaj w ten mm, stojak i nalać wody. Ciekawa jestem, co to będzie w tym roku z Siksą. Felix w zeszłym roku siedział w połowie, w połowie choinki. Ciekawe, co będzie tutaj z tą małą wariatką. Felix śpi na razie pod kołdrą. Także tak, tu są moje zakupy jeszcze z Black Friday, Guess, Michael Kors i Levi's. Ale najpierw trzeba się zabrać za tą paczkę z Douglasa, bo tam jest właśnie kalendarz adwentowy, więc ja muszę się zabrać za otworzenie tej paczki i będziemy otwierać pierwsze okienka, w zasadzie już cztery, bo dzisiaj jest czwarty. E, także tak, bateria miga, wymieniam ją i otwieramy paczkę. Ok, kochani, witajcie tutaj już face to face. O, jeszcze zmywarka kończyła, skończyła prać, nie, myć naczynia, no i tutaj mi e, piszczy. Ja czekam dzisiaj na jedzenie, dzisiaj zamawiane, nic nie gotuję, znaczy się nie, zaraz zostawię rosół, ale on będzie na poniedziałek. A teraz otwieramy mm, karton i trzeba otworzyć w końcu okienka, bo jestem już daleko w tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy też macie jakiś kalendarz adwentowy w tym roku. Ja w ogóle chyba po raz pierwszy nie mam kalendarza z, ze słodyczami. W ogóle w tym roku jest jakoś mało tych kalendarzy, powiem wam szczerze. I w ogóle jest tak mało świątecznie, jakoś tak ten klimat e, jest w tym roku mniejszy, bo na przykład na ulicach e, nie ma tych wszystkich ozdób, co są co roku, z tego względu, że wiecie, jakaś tam oszczędność e, prądu, dlatego też zrezygnowali w tym roku. Także tak, jest ciemnawo u mnie na ulicy, ale ja tam nie zamierzam akurat na tym oszczędzać. Vlogmas jest tylko raz w roku, więc zaraz udekoruję cały dom w świecidełkach. No i trudno. Jak będzie trzeba więcej zapłacić, to się zapłaci. O, Felix się obudził. Felix, ale ja bym chciała ten karton otworzyć, chciałam ci powiedzieć. Nie dasz mi? Spałeś tak ładnie w sypialni, a teraz co? Przyszedłeś tutaj zobaczyć? Ja tam zaraz otworzę dla ciebie kalendarz z przysmakami. Chociaż ty to jesteś taki wybredny. Prędzej to siksunia będzie. E... No, mógłbyś zejść? Siksunia będzie zadowolona pewnie z kalendarza. A jeszcze mam tutaj dezodorant, a ja sobie wczoraj przecież kupiłam te dezodoranty z tego, z... No później podrapiesz sobie. No dam ci ten karton, złaź. E, kupiłam sobie wczoraj z Playboya dezodoranta, ja zapomniałam, że tutaj zamówiłam. No mogę otworzyć? Mogę? Mogę? No, dzięki. No. A jaką torbę tutaj dostałam w gratisie. Dobra, ty sobie zaraz tu wejdziesz. O, fajna. E, to jest ten taki... Co, walentynki? No. No walentynki. Beautiful Valentine's Day. Z Douglas. Um, to jest tak samo jak pokazywałam wam tam w tym poprzednim zamówieniu. Mówiłam wam, że zrobiłam dwa zamówienia, bo powyżej osiemdziesięciu chyba dziewięciu euro można było wybrać woreczek z jakimiś tam próbkami kosmetyków, więc złożyłam dwa zamówienia, żeby dostać dwa woreczki. E, I tutaj w zasadzie tylko zamówiłam ten dezodorant z Garniera sześć w jednym, no i ten kalendarz adwentowy. Jak mi Felix pozwoli, to go wyciągnę. No, no, jest. Oj, narysowane wszystko, co jest. Mam nadzieję, że coś innego. O, w ogóle ten mój perfum, który miałam. Czy tu jest coś innego niż to, co ja miałam w zeszłym roku? O, no. Bo tutaj widzę, że jest Alien. To akurat ja lubię, My Way. Dobra. Nie będę wszystkiego oglądać, bo nie chcę sobie, sobie, bo nie chcę sobie psuć e, niespodzianki. No i tutaj niby są rzeczy warte trzysta pięćdziesiąt euro. A ja za niego zapłaciłam. Nie, jakoś mało za niego zapłaciłam, był droższy, ale mało zapłaciłam, bo miałam jakieś kody rabatowe. E, tutaj jeszcze jest jakiś Invictus, ale to chyba jest męski. W zasadzie wam mówiłam, że teraz do wyboru jest tylko jedna próbka męska, jedna damska, więc e, Skillsa. O, tutaj jest krem, który miałam też taki biały i dzisiaj właśnie go zużyłam. Więc tutaj próbeczka dla mnie. I tutaj jeszcze jakieś chyba Rabaty. No ale to do wyrzucenia, bo z tego korzystać nie będę. No i dobra, zobaczmy. No teraz właśnie tutaj szeleścił, nie dość, że mecz, nie dość, że w telewizji mecz leci z głośnym, to jeszcze kot mi tutaj szeleści papierem. Więc dobra, otwieramy szybko te próbki i ja idę ustawić kalendarze adwentowe, żeby je w końcu otworzyć. Co to jest? Jakaś gumka do włosów? In... Invisible. Ja miałam te takie, wiecie, gumki, e... no to takie, wiecie, takie sprężynki, a to jest jakaś inna. Nie no, taki to ja używać nie będę, bo to się z jakąś babcią kojarzy. Więc nie. Co tutaj jeszcze jest? To będzie chyba jakaś pomadka. Zaraz zobaczymy, bo to trzeba otworzyć. Jedną ręką nie dam rady. Tu mam z... O, z Rituals. Rituals to ja lubię, ale balsam do rąk. Za balsamami ani kremami do rąk nie przepadam. Chociaż powinnam używać, bo mam tak suche skórki, że szok. Co tutaj jeszcze jest? Z bi- mamy z Bioderm jest krem z czerwonymi algami i kolagenem. Yy, I co? Jest tu coś jeszcze? Coś tam jeszcze ciężkiego jest. O, spore. Mm. Żel do mycia rąk. Czyli tutaj takie produkty właśnie do rąk, które właśnie nie chcą mi się zbytnio o, sfokusować. Siksunia! Dosia, co ty tam robisz? No i to wszystko? Chyba wszystko. Tak. No fajna torba. Torba to mi się przyda. Najbardziej z tych produktów to właśnie z niej jestem zadowolona. Teraz czekajcie, to otworzę i potem pójdziemy otwierać kalendarze adwentowe. No i tak, otworzyłam sobie tutaj to opakowanie i tutaj jest, tak jak mówiłam, pomada, ale taka fest czerwona. Jest jakoś tutaj ciemno, nic nie widać. Ej, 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 a ta już mi chce ukraść. Czekajcie, bo ona, ona mi się tutaj... To jedną ręką ciężko mi pokazać, bo nie chce mi się sfokusować ta pomadka, jak ona wygląda. O, widzicie, jest taka bardzo czerwonawa, pasująca do moich paznokci i w zasadzie do klimatu świątecznego. Dobra, ja to chowam. Idę rozkładać kalendarz adwentowy i zaraz widzimy się na otwieraniu czterech pierwszych okienek. Ej, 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 uciekaj mi stąd. Ej, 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 złodzieju mały. Złodzieju. Już mi chciała tutaj gwiznąć. Już mi to małe coś chciało gwiznąć moją zakrętkę. Co tam robicie? Trzeba otworzyć kalendarze adwentowe kocie, bo jak widzicie, koty oszalały. No. I pochować te wszystkie kosmetyki gdzieś. I przygotować właśnie jakieś opakowanie, znaczy jakieś pudełeczko, gdzie będę wkładać sobie te wszystkie produkty, które mam w kalendarzach adwentowych. Więc dobra, ja to ogarniam i widzę się z Wami za chwilę. No dzień dobry, Daisy. Ja Wam powiem, że coś ciężko widzę los tych dwóch kocich e, kalendarzy adwentowych. Tam coś w tej dwudziestce trójce jest, bo e, już i Felix, i Daisy chcieli się dobrać. A tutaj po tym Felix mi połaził i zobaczcie, już mam pootwierane okienka. I dzisiaj w zasadzie już jest czwarty, więc powinniśmy cztery okna otworzyć, ale otworzymy sobie chyba trzy i potem w kolejnym dniu dwa, żeby to za długo nie trwało. I tak już film już jest długi. I też przygotowałam dwie zdrapki na dzisiaj, więc um, tutaj wyciągnęłam już z tego The Body Shop e, dwa, mm, nie, trzy te kartoniki. Powiem Wam, że jedynka i trójka są dość ciężkie. Jestem ciekawa, co tam będzie. Mi się wydaje, że będzie dużo pełnowartościo-, pełnowartościowych, pełnowymiarowych produktów, więc e, zaczynamy. Zaczynamy z jedyneczką. O, i naprawdę duża buteleczka. Uuu, jakie ładne. Shower gel British Rose, różany. I tutaj oczywiście z tym światłem teraz będzie ciężko. O, duży, duża pojemność. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów, więc bardzo fajnie. Lecimy dalej. W ogóle muszę sobie, będę, nie będę chować z powrotem tych pojemniczków, tylko od razu będę je wyrzucać, ale muszę sobie tutaj przynieść jakiś kosz na śmieci. I co to? Kolejna bateria mi miga. Ach, bo ja miałam wymienić, nie wymieniłam. No widzicie, jaka jestem. To, to było e, leciutkie, bo tutaj jest mały, mały produkt. I co to jest? To jest jakieś masełko, ale do czego to masełko, to ja nie wiem. Reinigungsbutter, czyli to jest jakieś masełko oczyszczające, które rumiankowe. O, jest, jest. Może jeszcze to trzecie uda mi się otworzyć okno, dopóki mi się bateria nie rozładuje, ale druga jest naładowana, także nie przejmujcie się, za sekundę do Was wracam. O, i tutaj też duża butelka witamina E. O, i to jest tonik nawilżający. Bardzo fajnie, bo mi się właśnie skończył ten mój z The Ordinary, e, więc może będę ten używać. I też zobaczcie, do wszystkich typów skóry dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Powiem Wam, ile zapłaciłam? dziewięćdziesiąt chyba siedem euro za ten kalendarz. Normalnie on, tam produkty są w wartości sto czy dwieście, dwieście chyba trzydzieści dziewięć, więc jak na razie powiem Wam, że jestem zadowolona. Dwa takie duże produkty. Ciężki ten kalendarz jest, więc myślę, że będzie e, fajnie. Może weźmy teraz ten, otwórzmy, póki bateria jeszcze się nie rozładowała.
<laughs> Miaunacht. Miaunacht Zeit. E, bo muszę dać tutaj coś tym kotom, bo ona mi stąd nie zejdzie, póki jej nie dam. E, I gdzie my tutaj mamy jedynkę? Ej, no gdzie ty mnie tutaj... No nie zaczepiaj mnie, wszyscy to widzą, jak ta, jaka ty jesteś. Wszyscy widzą na filmie. Uciekaj. Jedynka jest tutaj. No i trzeba było wyłączyć, znaczy wymienić baterię. Ok, lecimy. Jedyneczkę mamy tutaj. Chodź tutaj. I tutaj mamy groszki z serem i wapniem. O, i poniżej dwóch kalorii na sztukę. Czy wy co, coś w ogóle tutaj widzicie? No, widzicie, Daisy. To jest coś dla ciebie. Dwójeczka jest tutaj. A to chyba są te z kocimiętką, nie z kocimiętką, tylko to z tą trawą. One z tą trawą chyba zbytnio nie lubili. Ja, chyba, yy, ja chyba miałam. No, tutaj to samo. Idzie z Katzengras, czyli takie oczyszczające jelita, odkłaczające dla kota. I jeszcze sobie trójeczkę otworzymy. Trójeczka jest o tutaj. Ciekawa jestem sam z tym dwadzieścia trzy, że one tak tam próbowały same sobie pootwierać. Mogłaby być ta poduszka z kocimiętką, którą one bardzo lubią. Ktoś właśnie ostatnio mi pisał, gdzie ja kupiłam te poduszki. To właśnie tak jak ten kalendarz w D M-ie. O, te myślę, że będą fajne. Będą im smakować, bo są takie fajne, małe, ciemne. O. No dobra, trzy paczki są. No to jest, jak jesteśmy przy kocim, to otwórzmy ten, który jest prawie pootwierany. O, widzę dwójkę, więc sobie od niej zaczniemy. O, tutaj to trochę gorzej wygląda, no ale on też był dużo tańszy, bo ja za niego chyba zapłaciłam pięć euro, więc tu są takie, o, zwykłe poduszeczki. Daisy, co o nich sądzisz? Możesz się poobcierać jak chcesz. Trójeczka jest tutaj. One wszystkie wyglądają podobnie, więc co ja tam wam będę pokazywać? Pewnie tylko inne smaki. Więc tutaj mamy drugie, dwa i jeszcze jedyneczka. Jedyneczka, o, tutaj akurat dobrze, bo jest tutaj. No i tak samo to wygląda. Zaraz kotom dam. Ale najpierw pojedziemy sobie o, z tym kalendarzem z Maybelline. Coś tutaj chyba źle otworzyłam, bo, bo jak widzicie, on coś brzydko wygląda. Mi się wydaje, że w zeszłym roku on ładnie wyglądał. Albo tu było, może miała być taka klapka, no ale coś zepsułam. No dobra, mniejsza z tym. Widzę tutaj dwójeczkę, takie chude, podłużne e, okienko. Uuu, uuu. A nie, to jest ten. Mm.
Tusz do rzęs. Myślałam, że to jakaś taka fajna w tym kolorze e, ta, wiecie, pomadka, ale to jest do rzęs maskara. Więc tak, jak na razie mam przedłużone, znaczy i tak maluję, bo mi wypadły, co jest bardzo dziwne. Z moją stylistką się dziwimy, bo jak robimy jakieś takie długie rzęsy, to one mi się trzymają, jakby były na super glue przyklejone i nie chcą odpaść, a jak mam takie, wiecie, bardziej naturalne, krótkie, to one mi zaraz wypadają. Co jest właśnie dla mnie jakieś nielogiczne, bo wiadomo, dłuższe powinny być cięższe, no i szybciej powinny wypadać, a tutaj jest na odwrót. Ok, jedyneczka. Już czuję, że po otwieraniu tych kalendarzy to moje paznokcie będą w strzępach. Co to jest? Ach, to jest ten, wiecie co? Brązowy e, cień do powiek, taki w kremie. Zobaczcie, tak on wygląda. W sumie on mi bardziej w takie złoto wchodzi. O, widzicie? On pewnie jest taki świecący. Sylwestrowy jakby. dwadzieścia cztery godziny. I co, wszystko? Nie, jeszcze trójeczka, jedynka, dwójka i trójkę mamy nie wiem gdzie. Och, tutaj takie wielkie okienko, ja go nie widzę. Uuu, primer. On był w zeszłym roku, ale takie małe. E, te małe próbeczki były. A teraz zobaczcie, jaki duży nam tutaj dali. Ja jeszcze mam swoje z tego zamówień z Douglasa, z Benefitu, więc go na razie nie będę otwierać. No, ale ja go używałam, to jest nawilżający. O, on jest z kwasem hialuronowym, więc, więc bardzo fajnie. Trzydziestka, więc myślę, że to jest pełnowymiarowy produkt. No dobra, co? Wszystko? Nie, jeszcze ten najdroższy w zasadzie. No w sumie nie najdroższy, bo droższy był The Body Shop chyba. Chociaż ten też kosztował, nie, ten kosztował coś koło osiemdziesięciu, ale ja za niego dużo mniej zapłaciłam z tego względu, tak jak Wam mówiłam, że miałam te kody rabatowe. O, i tutaj fajnie, bo idą po kolei. A tutaj chyba będę chować okienka, bo to będzie potem brzydko wyglądać. Jedynka. Tutaj nie mam napisane co jest, bo tam widzicie w dwójce, a tam, tutaj jest Bioderm, a w dwójce jest Armani. O, i też pewnie pełnowymiarowy produkt, też nawilżający. I co to jest? Body milk, czyli takie mleczko do ciała e, nawilżające przeciw suchej skórze. No bardzo fajnie. Ja w zasadzie powiem Wam, że mam dużo tych takich um, balsamów do ciała, które były gdzieś tam w gratisie z perfumami, ale ja tych takich perfumowanych zbytnio nie lubię. Takie zwykłe jak najbardziej. Aha, co ja robię? Czemu ja to chowam z powrotem? Dobra, to chowamy i wyciągamy dwójeczkę Armani. I pewnie tutaj będzie ten właśnie taki balsam, który jest, o, dokładnie właśnie o tym mówiłam. To jest też perfumowany, nawilżający e, body lotion.
Za tymi bar- za bardzo nie przepadam. Też duże opakowanie, siedemdziesiąt pięć mililitrów, a w tamtym było sto. Więc tak by to wyglądało. No i jeszcze trójeczka. Troszeczkę mniejsze opakowanie i co tam też jest? Też jest Bioderm. Więc tutaj mamy jakiś znacznie mniejszy produkt. To już jest próbeczka pięć mililitrów. Coś na noc, krem. A, to jest, wiecie co to jest? To jest takie coś podobne do tej próbki, którą Wam przed chwilą pokazywałam z Kiehl'sa. To jest krem rewitalizujący na noc, e, z jakimś ekstraktem ze złotych alg. No, tak by to się prezentowało. Więc tak, kalendarze wszystkie za nami. Oj, ten film dzisiaj będzie trochę dłuższy. Zostały nam tylko, e, zostały nam jeszcze na Zostały nam jeszcze na dzisiaj tylko zdrapki, więc lecimy szybciutko. Ja Was tutaj przybliżę. No, miałam tam jeszcze nagrać te zakupy, ale to już chyba w kolejnym filmie. No i lecimy. Trzy takie same kwoty oznaczają wygraną. Mamy złotóweczkę, dwadzieścia złotych, złotóweczkę i wygramy tą złotóweczkę. Tak, oczywiście jest tu ona, bo ja już tutaj widziałam trzy literki kontrolne E, więc pierwsza zdrapka, jak widzicie, nam się zwróciła. Bardzo fajnie, wygrana jest. I teraz szybkie pięćdziesiąt. Już dzisiaj nie będę nic nagrywać, bo tak jak mówię, za długi ten film. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jakie lubicie, czy lubicie takie dłuższe vlogmasy, czy krótsze. Widziałam właśnie, że mi tam pisaliście, że chcecie, żebym nie robiła osobno filmu zdrapkowego, jak nie mam czasu nagrać vlogmasa, tylko wolicie właśnie, żeby przy kalendarzach pojawiały się zdrapki. Dobra, tutaj mamy szansę na dwa złote, czyli tak jak było, wiecie, w zeszłym roku, że zawsze na koniec otwierania kalendarzy drapałam jakieś zdrapki. Mam tak, dwa razy pięćset, dwa razy dwa i tutaj chyba nic nie będzie. O, jest kolejna dwójka, więc powiem Wam, że dzisiaj bardzo fajnie zdrapki się tutaj nam spisały, dwie się zwróciły, więc dwie jadą ze mną do Polski. Dobra, kochani, ja teraz już uciekam. E, ubieranie choinki, zakupy pojawią się w kolejnym filmie, bo tak jak już mówiłam, ten będzie zbyt długi. Także trzymajcie się ciepło, widzimy się jutro. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!